To właśnie na początku ja miałam bardzo fajne zyski już na początku, no bo nie było tego kombinowania, tak? Nauczyłam się e, albo kopiuj wklej, albo po prostu weszłam na skaner i robiłam zgodnie i ja pamiętam pierwsze wpłaty dałam, e, wpłaciłam pięćdziesiąt dolarów i ja zarobiłam, pierwsza była pięćset dolarów od razu. I wtedy pamiętam, że pisałam ci, że mam w sumie tam chyba te tysiąc złotych i, i potrzebuję zarobić, tak? I, I wtedy pamiętam, że ty powiedziałeś, że jak mam ten tysiąc złotych, to odpuść po prostu Milena, bo, bo to lepiej sobie idź tam coś kup czy cokolwiek, ale nie ma co ostatnich pieniędzy po prostu wydawać i, i działać. Więc ja wtedy odpuściłam i w, w tamtym roku we wrześniu y, spróbowałam jeszcze raz, już, już nie miałam takiej świadomości, że mam ostatnie te tysiąc złotych, tylko po prostu stwierdziłam, spróbuję, tak? Wejdę, sprawdzę, jak, jak to faktycznie wszystko wygląda, więc tak jak mówię, dwudziestego piątego będzie września, ja, jak jestem rok już z wami. My mamy, my mamy wszystko w tej akademii po prostu na tacy podane, więc wystarczy trzymać się tych wszystkich zasad i, i nie kombinować, bo
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Franek Rumak z tej strony, założyciel Take Profit Crew. Jest ze mną Milena i Milena jest po takim dużym kroku milowym w tradingu i dzisiaj sobie porozmawiamy, bo Milena właśnie odebrała dofinansowanie na trading, więc pierwsze pytanko do Ciebie, czym jest w ogóle takie dofinansowanie, jak można to uzyskać, jak Ty to uzyskałaś, jak byś mogła nam przybliżyć po prostu tak łopatologicznym, takim prostym językiem dla zwykłego Kowalskiego?
konto fundowane, no to jest przede wszystkim y, możliwość zacząć zarabiać jakieś tam większe pieniądze, tak? Bo, bo jeżeli ktoś nie ma dużego kapitału, no to, no to wiadomo, że te, te wygrane są znacznie mniejsze, a dzięki właśnie takim dofinansowaniom, które daje nam konto fundowane, mamy taką możliwość, że, że te, ten jeden procent, dwa konta, dwa procent zysku jest znacznie większy. Przede wszystkim no, trzeba zdać egzamin. Jest to w zależności, jaki etap sobie wybierzemy, czy to jest jednoetapowy, czy, czy dwuetapowy. Ja akurat mam konto jednoetapowe i dwuetapowe. No co, no egzamin polega na tym, że na przykład wybierając konto fundowane dziesięć tysięcy, trzeba zdać, trzeba zarobić, można powiedzieć, te osiemset dolarów bądź sześćset. To też wszystko zależy, jak, jaki sobie po prostu wybierzemy, czy chcemy sześcioprocentowy, czy ośmioprocentowy. Jeżeli z-, zdamy ten pierwszy etap, dostajemy znów login, hasło do drugiego etapu, no i tam znów musimy pokazać, że jesteśmy zyskownymi traderami i z-, przypuśćmy znów te osiem sześć procent musimy uzyskać, że, że, żeby, żeby zdać y, drugi etap, tak?
Okej. Czyli ogólnie jakby przychodzimy sobie do takiej firmy, która ma pieniądze, zdajemy dwuetapowy egzamin bądź jednoetapowy egzamin, otrzymujemy dostęp do kapitału, no i mamy jakieś tam zasady, że nie możemy zrobić jakiejś tam za dużej straty, tak?
Dokładnie, dokładnie.
A
E, No, bardzo zwracałam na to uwagę właśnie w kontakt, że, że to nie jest na zasadzie, że wszystko albo nic, e, bo trzeba się trzymać zasad te jeden do trzy procent konta, tak? Że, że nie na jednej transakcji od razu zarobimy sześćset dolarów, bo może tak być, że po prostu po całej weryfikacji nie dadzą nam tego konta fundowanego, bo dla nich to jest hazard, tak? A nie jesteś traderem, tylko hazardzistą, więc no jest, są, jest wiele zasad, których trzeba się trzymać i, i wtedy
Fajnie. Czyli chcą po prostu zobaczyć, że jesteśmy profesjonalnymi traderami, że wiemy, co robimy tutaj na rynku. Mega. Powiedz mi, Milena, jak ty długo w ogóle tradujesz?
dokładnie.
Czy grupa Take Profit to jest jakby twoja pierwsza grupa, czy wcześniej gdzieś tradowałaś? Kiedy zaczęłaś? Takie troszeczkę twojej historii, jakbyś mogła nam opowiedzieć.
E, Ja w, będzie we wrześniu, dwudziestego piątego września będzie, jak jestem rok e, w Take Profit. E, Z, w, wcześniej trzy lata temu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, napisałam <laughs> również do ciebie, e, bo, bo wtedy też e, jeszcze nie było Take Profit, e, tylko też już właśnie w socjalach puszczałeś e, o, o tym tradingu i wtedy do ciebie napisałam i wtedy było te siedem dni za darmo.
Okej.
E, I przez te siedem dni, e, jeszcze ja miałam takie, w sumie można powiedzieć, taki cięższy czas w swoim życiu i wtedy pamiętam, że pisałam ci, że mam w sumie tam chyba te tysiąc złotych i, i potrzebuję zarobić, tak?
Mhm.
I, I wtedy pamiętam, że ty powiedziałeś, że jak mam ten tysiąc złotych, to odpuść po prostu, Milena, bo, bo to lepiej sobie idź tam coś kup czy cokolwiek, ale nie ma co ostatnich pieniędzy po prostu wydawać y, i działać. Więc ja wtedy odpuściłam i w w tamtym roku we wrześniu y, spróbowałam jeszcze raz, już, już nie miałam takiej świadomości, że mam ostatnie te tysiąc złotych, tylko po prostu stwierdziłam, y, spróbuję, tak? Wejdę, y, sprawdzę, jak, jak to faktycznie wszystko wygląda, więc y, tak jak mówię, dwudziestego piątego będzie września, ja, jak jestem rok y, już z wami.
Mega, fajnie. Czym ty w ogóle się zajmujesz na co dzień? Bo wiem, że pracujesz. Jak ta praca wygląda? Jakieś tam różne zmiany pewnie masz, tak? Znaczy nie chodzi mi stricte, gdzie pracujesz, ale jak to wygląda tak czasowo mniej więcej.
Wiesz co, no ja ogólnie pracuję na lotnisku, jestem ma- menadżerem e, na lotnisku, więc e, też sobie gdzieś tam e, jeszcze dorabiam, można powiedzieć. E, I czy pracuję w sumie od poniedziałku do piątku, tak? To, że gdzieś tam są weekendy, czy jakieś takie, jakieś nocki, to po prostu też na lotnisku, ale to jest tylko w formie po prostu, żeby sobie dorobić, tak? E, ogólnie pracuję na co dzień. E, I co? No, trading traktuję jak na razie. E, Jak na razie trading traktuję jak taki dodatkowy dochód. Mm, No a zobaczymy, zobaczymy, co będzie. No.
No właśnie, bo py- pytam z tego względu, że no nie ma co ukrywać, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, którzy do nas dołączają, mają jakąś pracę. I właśnie pytam, jak ty sobie radzisz, żeby łączyć to wszystko? Czyli i- jak możesz taki na przykład taką wskazówkę dać dla ludzi, którzy pracują, nie mają zbyt wiele czasu, jak ty się odnajdujesz właśnie w tym tradingu, że znajdujesz ten czas, żeby faktycznie jakieś transakcje popuszczać?
E, Wiesz co, no przede wszystkim to trzeba mieć na każdy dzień wydaje mi się plany yy, działania, nie, że po prostu wstaję i co, co uda mi się zrobić, to sobie zrobię, tylko faktycznie trzeba sobie jakiś ten plan ułożyć tego wszystkiego. Yy, Ja na przykład yy, szybciej wstaję, <laughs> tak? I jeżeli przed pracą sobie analizuję jakiś rynek już, yy, co się może zadziać, tak? Więc zazwyczaj tam gdzieś godzinę wcześniej wstaję, żeby to przeanalizować. Yy, Jeżeli nie mam czasu, bo są w pracy też, no nie powiem, że mam możliwość czasem spojrzeć na ten rynek, ale jeżeli nie mam, no to, to zostawiam to po pracy po prostu.
Mhm. Czyli...
Przychodzę, przychodzę z pracy i, i sobie gdzieś tam tą godzinę, półtorej, dwie zagospodaruję, żeby gdzieś na te, na te wykresy, a jeżeli faktycznie nie mam na to czasu, to też po prostu nie gram w tym danym dniu, bądź no mamy te gotowe powiadomienia, więc czasem wystarczy po prostu zrobić tylko kopiuj wklej do tego telefonu, puścić, zostawić i, i niech się dzieje, tak? Więc tutaj jest, każdy może wybrać, nie musi koniecznie siedzieć, analizować, książek czytać i nie wiadomo co robić, bo ja też miałam taki na samym początku, że nakupowałam, chyba mam z dziesięć książek o tradingu, bo ja już y, lecę w to w ogóle i, i to, to nie o to chodzi, bo my mamy, mamy wszystko w tej akademii po prostu na tacy podane, więc wystarczy trzymać się tych wszystkich zasad i, i nie kombinować, bo ja dopiero zaczęłam, ja tak naprawdę w marcu zdałam pierwsze konto dopiero fundowane. I dzisiaj, dzisiaj specjalnie policzyłam, że zdałam, że to, to jest dziesiąte konto fundowane.
Okej. Okej.
I ja zauważyłam, że efekty są tylko, zaczęły być efekty, jak konsek-, nie, nie kombinowałam, tak? Tylko po prostu albo gotowe powiadomienia, albo sobie jeszcze wcześniej, czy był impuls, teraz kwantum, są zasady i nie kombinuję. I ja te książki po prostu te, co na samym początku kupiłam, zostawiłam, bo ja już zaczęłam wszystko mieszać. A tu są proste zasady, które po prostu trzeba się trzymać i tyle, tak?
Czyli najważniejsza rada dla ludzi, którzy pracują, po prostu wstawać wcześniej.
I
<laughs>
tak, wstawać wcześniej i, i tak, tak jak ostatnio nawet y, w, mówiłam, że no nie ma czegoś takiego, że ktoś nie ma czasu. Tak samo jak ktoś powie, nie napiszę do ciebie, bo nie mam czasu. Nie ma czegoś takiego, że no dobra, może być taki jeden dzień zwariowany, tak? Wiadomo, że no, życie jest różne, i, ale że codziennie ktoś mówi, że nie ma czasu, no to, no to jest niezorganizowany, <laughs> tak? No bo wszystko można pogodzić i mamy w ekipie tak, jest pokazywane różne osoby, czy starsze, czy młodsze, czy z dziećmi i tylko po prostu no, trzeba chcieć, tak?
Zgadzam się z tym w stu procentach. Dobra, powiedz mi tak, jak wyglądały w ogóle twoje początki w Take Profit Crew? Czy ten trading był taki turbo dla ciebie niezrozumiały, czy może go jakby szybko gdzieś tam łyknęłaś? Jak to wyglądało u ciebie na początku?
Wiesz co, właśnie na początku ja miałam bardzo fajne e, zyski już na początku, no bo nie było tego kombinowania, tak? Nauczyłam się e, albo kopiuj wklej, albo po prostu weszłam na skaner i robiłam zgodnie. I ja pamiętam pierwsze wpłaty dałam, e, wpłaciłam pięćdziesiąt dolarów i ja zarobiłam, pierwsza była pięćset dolarów od razu.
Nice.
I, i to było, i to było, tylko że to było dobre i niedobre, tak? Bo ja w tym momencie pomyślałam, że ja już jestem super traderem, ja już w ogóle muszę rzucić pracę, bo kurczę, no z pięćdziesięciu pięćset, no to i, i wtedy zaczęło, zaczynały się pod kątem głowa, tak? Że y, przesuwanie stop lossów, ja wtedy te pięćset dolarów, y, za przeproszeniem, <laughs> przewaliłam, tak? Bo no odbiję, tak? No kiedyś musi to odbić w końcu, no i nie odbiło, polały się łzy i, i były chwile, że, że po prostu chciałam tym wszystkim rzucić, bo, bo to już nie dla mnie. I powiem szczerze, że ten trading to mnie bardzo dużo nauczył. Ja poznałam siebie tak naprawdę, bo ja naprawdę nie wiedziałam, że no, jakby ktoś kiedyś wcześniej, no dobra, no nie będę przesuwać i koniec, a w trakcie tego ja po prostu to robiłam. I sama siebie poznawałam, że no mówię, no przecież miała się trzymać zasad, a nagle przesuwać stop lossy, tak? I no to mega zabolało wtedy te minus pięćset dolarów, ale, ale, no ale te pie- po początki to, to faktycznie nie były, później były takie właśnie po tych pięćset dolarów jak straciłam, to faktycznie to jakoś tak nie szło. Bardzo moim głównym celem było to zdać konto fundowane. To było moje takie marzenie, takie chcę, chcę zdać, tak? Yy, I teraz jak na przykład czy gdzieś na grupie, czy jak z ludźmi rozmawiamy na eventach, to bardzo dużo osób też ma ten cel, żeby ten konto fundowane zdać. Yy, I ja jak zdałam to pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste konto fundowane, to ja też już myślałam, że to już super, tak? A najważniejsze według mnie to jest wypłacić z tego konta fundowanego, nie zdać.
Mm.
Bo ludzie jak myślą, że jak zdadzą już konto fundowane, to już jesteśmy bogaczami, tak? Bo już mam konto fundowane i teraz już w ogóle rzucam pracę. A ja y, tak naprawdę y, dużo kont za przeproszeniem przewaliłam, bo ja już myślałam, że już, no, to już mam konto fundowane, to już po prostu mam wszystko, tak?
Wiem, o co chodzi. No jasne.
I teraz głównym moim celem to zawsze nie jest już to konto fundowane, ale żeby wypłacić z tego konta fundowanego. I, i to jest, to jest taki, taki priorytet, bo ja też teraz się du- częściej przerzuciłam troszkę na e, realne konto, bo nie wiem, co tkwi, ale żeby zdać konto fundowane, nie mam, zero, nie mam tym, z tym problemu jakiegoś dużego.
Mhm.
Ale później niby robię to samo nie, nie, i po prostu no nie idzie.
Wiem o co
Jest L, jest L i ja stwierdziłam, że mówię, y, na razie sobie troszkę odpocznę no, y, z tymi kontami fundowanymi, a zacznę po prostu te pieniądze, co chcę wpłacić na konto fundowane, to znaczy kupić konto fundowane, wrzucam sobie na realne i tam z mniejszymi kwotami, ale systematycznie sobie tam, tam wypłacam.
chodzi.
Co, co też było, y, jak miałam, mam, mam cały czas gram tymi kontami fundowanymi, to ja się musiałam nauczyć znów małym lotem grać.
Mm.
Bo głowa już była przyzwyczajona, że gram cały czas, przypuśćmy, lotem jeden, a teraz muszę zagrać zero zero jeden.
I tak samo głowę trzeba przyzwyczaić do tych y, niskich, y, można powiedzieć, y, wygranych, ale też tych wysokich wygranych. Ja nawet sobie na demo y, puszczam, jak miałam, bo raz zdałam konto, dwa razy nawet, ale je przewaliłam <laughs> na pięćdziesiąt tysięcy y, i ja nie umiałam sobie chyba poradzić, mi się wydaje, z tymi kwotami. Bo tam było naraz, dla mnie T P jeden, też puszczałam sobie T P jeden, jeden na jeden, ale nagle miałam pięćset i nagle miałam minus pięćset.
Okej.
I dla mnie to już mówię, u. Więc wszystko
No tak, kwoty, kwoty na pewno robią robotę. A powiedz mi jeszcze tak, bazując jakby właśnie na twoim tym, można powiedzieć, rocznym doświadczeniu, co według ciebie jest najważniejsze w tradingu w ogóle?
głowa.
Okej.
Dla mnie, ja będę cały czas to powtarzać, że głowa to jest y, trading. Y, mamy te zasady, y, trzymać się z- zgodnie z tym wszystkim, a, ale głowa to dla mnie to jest, to jest priorytet. To jest, to trzeba po prostu, widzę ja teraz po roku, bo na, w tradingu naprawdę da się zarobić. I ja wiem, że ja bym mogła więcej zarobić, ale miałam z tym problem wcześniej.
Mhm. No dobra, to dwa, dwa ostatnie pytanka i cię puszczam wolno, bo wiem, że nas czas leciutko nagli.
Bo,
Komu byś polecała zainteresować się tradingiem, a komu byś na przykład odradzała? Czy są takie osoby na przykład, którym byś odradzała?
e, to znaczy poleciłabym każdemu, żeby po prostu y, ja, czy ja znajomymi, czy, czy, czy nieznajomymi jakichś obcych ludzi, to ja zawsze mówię spróbuj, tak?
Mhm. Mhm.
Miej chociaż tą świadomość, że, bo to nie musi być dla każdego, bo nie każdy się to, w, to, w, to, w tym odnajdzie, e, ale żeby, uważam, że każdy powinien spróbować, nawet chociaż ten jeden tydzień, co jest za darmo, tak? Chociaż żeby z- zobaczył, a n- co, z czym to się je. Nawet tak jak mówię, no, i ten tysiąc złotych, no, je- dla jednych jest to dużo, dla jednych jest to mało, ale jeżeli ma taką, ma te wolne tysiąc złotych, spróbuj ten jeden miesiąc, czy, czy to jest w ogóle dla ciebie.
Okej, czyli poradziła wszystkim, którzy mają tam powyżej tysiąca złotych, żeby sobie zobaczyli, jak to w ogóle wygląda.
Bo, bo tak.
No dobra, to dajmy na to, mamy takiego delikwenta, który ma tysiaczka, no i tak jak większość ludzi tam pracuje, ma swoje obowiązki, przygląda się, chce zacząć, chce zobaczyć, ale coś go jeszcze tam trzyma, czegoś jeszcze się boi. Co byś, co byś powiedziała takiej osobie, żeby go właśnie popchnąć, żeby chociażby sobie spróbowała te siedem dni, ten pierwszy miesiąc, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wszystko wygląda?
No żeby napisał do mnie. <laughs>
Okej.
Znaczy, no jeżeli ma takie wolne y, pieniądze, które, które może s- pozwolić sobie, tak, że, żeby to sprawdził, no to przede wszystkim tak, no, no mówię, no przyjść, przetestować, wrzucić sobie na konto realne parę, ja nie mówimy tutaj o jakichś nie wiadomo jakich kwotach, ale te pięćdziesiąt dolarów i, i zobaczył, czy, czy to jest dla niego, tak?
Mega. No to powiedz mi tak, Milena, czy ja mogę Cię oznaczyć pod tym wywiadem, Facebook, Instagram, żeby takie osoby właśnie się do Ciebie odzywały, jeżeli mają jakiekolwiek pytania?
Oczywiście, że tak. Ja bardzo wszystkich serdecznie zapraszam na mój Instagram. Zawsze można do mnie napisać, porozmawiać, nawet na kawę się umówić, na trading <laughs> porozmawiać, więc, więc zapraszam.
Dobra, to jeż- to jeżeli będą takie osoby, to wysyłamy do Mileny. Ja Tobie bardzo dziękuję, nie zabieram więcej czasu. No i co, życzę samych profitów i widzimy się chyba za, za, za dwa tygodnie w Warszawie, tak?
Dokładnie tak, widzimy się w Warszawie.
Dobra, pozdrawiam, dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć, hej.
No, dzięki, pozdrawiam.